Piotr Czerwiec i Łukasz Rębelski to dwaj młodzi mieszkańcy Legionowa. Obaj od urodzenia poruszają się na wózkach inwalidzkich. Jednak w przeciwieństwie do innych osób mających problemy z poruszaniem się, oni nie zamykają się w czterech ścianach. Mimo swojej niepełnosprawności chcą być samodzielni. Nie zawsze jest to możliwe.
Nie od urodzenia mam ten wózek elektryczny, ale odkąd go mam i zacząłem się poruszać po miastach, po różnych jego terenach i tak dalej, zacząłem też dostrzegać i zwracać uwagę na bariery, które napotykamy.
Nie tylko my się poruszamy po mieście, ale osoby starsze, jak również matki z dziećmi, z wózkami, oni też odczuwają te bariery, tak samo jak i my, z tym, że my o wiele mocniej, o wiele bardziej, dlatego że sami staramy się pokonywać bariery, dlatego że nie mamy pieniędzy w ogóle na opiekunów, którzy oczywiście na asystentów, którzy
Wspomagaliby nas.
wspomagaliby nas.
Dlatego właśnie Piotr, jako osoba bardziej sprawna, często pomaga choremu na zanik mięśni Łukaszowi. Pomoc przydaje się na przykład w windach, tych na stacjach kolejowych, w ratuszu czy arenie. Zamontowane w nich przyciski dla Łukasza, który ma ograniczone możliwości poruszania rękami, są po prostu zbyt wysoko, aby mógł je sam nacisnąć.
Nie ma jak. Dlatego musi być osoba.
Muszę pierwszy wjechać na górę lub na dół, zjechać i wysłać windę po kolegę. Po czym naciskam windę z zewnątrz, na tym piętrze, na którym się znajduję, i kolega bez problemu może zjechać.
Są jednak takie przeszkody, których nawet wspólnie nie są w stanie pokonać. To przede wszystkim zbyt wysokie krawężniki, schody, strome podjazdy, czy też rynienki do odprowadzania deszczówki zamontowane na poboczach ulic.
Te rynienki odprowadzające deszczówkę są na tyle głębokie, że mogę stanąć na przednie koła i się zatrzymać tak naprawdę, upadając na głowę.
Są też i obiekty, które z powodu barier są dla niepełnosprawnych niedostępne. To na przykład niektóre legionowskie kościoły, sklepy, bary i restauracje oraz niektóre szkoły. Osoby poruszające się na wózku inwalidzkim mają też problem, aby w Legionowie wypożyczyć książkę. Wjazd do głównej siedziby biblioteki lub którejś z jej filii jest dla nich bardzo trudny.
Wszystkie nowe budynki budowane w mieście przez nas są dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych. Natomiast nie każdy stary budynek da się dostosować i nie w każdym przypadku jest to opłacalne. Na przykład główna siedziba biblioteki jest dostępna dla osób na wózkach oraz kobiet z wózkami z dziećmi przez budynek szkoły, ale planujemy wybudowanie mediateki w budynku Centrum Komunikacyjnego, który będzie już w pełni dostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych.
Łukasz i Piotr doceniają jednak to, że w ostatnich latach miasto zrobiło sporo, aby zbliżyć się do opinii miasta bez barier.
Na pewno się zmieniło, zmienia na lepsze, ale jeszcze są pewne niedociągnięcia. Na przykład tak jak w przypadku podjazdów. Jeżeli gdzieś jest podjazd, jest dosyć łagodny, to jeszcze na przykład przydałyby się barierki, żeby można było się za nie chwytać i wciągnąć dodatkowo, czy też zapobiegające temu, żeby się na przykład nie zjechało.
Taki problem jest na przykład na rondzie Husarska. W tym roku ma być ono jednak modernizowane i administracja osiedla Sobieskiego zapowiedziała, że postara się je dostosować dla potrzeb osób na wózkach inwalidzkich.
Spróbujemy tak zrobić te podjazdy, żeby można było łatwo podjechać. Tam, gdzie będzie możliwość zrobienia gdzie jest bardzo stromo, spróbujemy zamontować balustrady, żeby można było pomóc sobie ręką. Myślę, że będziemy tak robić, żeby wszystkie osoby miały dostęp do ronda.
I oby ten trend utrzymał się w całym Legionowie. Osoby poruszające się na wózkach nie powinny się też obawiać informowania administratorów ulic lub obiektów o występujących tam barierach architektonicznych. Wyeliminować je można tylko wtedy, jeśli się o nich wie.